Witam serdecznie, moim gościem Sławomir Jasiński, Honer.
Witam. Cześć.
Sławek, pokazujecie dzisiaj wybitny mecz, trzeba powiedzieć, że wygrywacie osiem jeden. Okej, można powiedzieć, że rywal z niższej tej jednak półki tabeli, no ale oni się też nie położyli, trzeba było to wybiegać.
Dokładnie, trzeba było to wybiegać. Trochę świeżości gdzieś tam zawitało w nasze, w nasz skład, nie wiem, trochę zgrania. Scaliliśmy zespół, no i gdzieś tam efekty są. Gra nie była zawsze jakaś taka zła, te wyniki były trochę gorsze, a dzisiaj jest i to trochę lepsze i wynik się pojawił.
Dzisiaj fajne akcje, fajnie konstruowaliście i ładne gole.
Zgadza się, gole dzisiaj były przepięknej urody.
Yy, nowi zawodnicy, okienko transferowe wykorzystane, ty też tutaj dyrygowałeś z tym zmianą. Osoby, które dzisiaj przyszły, może jeszcze mają troszkę czasu potrzebne, żeby, że potrzebują trochę czasu, żeby się zorganizować tą drużyną, ale, ale tak na pierwszy rzut oka to transfery dobre.
Zgadza się, no coś tam trochę świeżości, tak mówię, się pojawiło, ale chyba upatrywałbym głównie w scaleniu tego zespołu, gdzieś tam troszeczkę zgraliśmy się, gdzieś tam się widzimy, także są akcje, a co za tym idzie jakiś wynik pozytywny.
Coś powiesz dobrego na temat Clean Service?
Jasne, zawsze chłopaki walczyli, także agresywnie stawiali nam czoło z początku, gdzieś tam te bramki się nie pojawiały, także gdzieś tam pierwsza bramka padła, worek się otworzył, więc chłopaki trochę się cofli, to nam trochę ułatwiło, ale, ale walczyli, walczyli, stawiali czoła równym.
Dzisiaj się dowiedziałem, że trenujecie też teraz cały czas, że zgrywacie swój zespół. To chciałem tak się dowiedzieć, jaki element u was szwankuje i czy macie jakiś tam etap, gdzie tam pracujecie nad właśnie jakimś elementem, żeby go jeszcze gdzieś tam do, dopieścić, doszlifować.
A tego ci nie mogę powiedzieć, także, bo bym zdradził, wiesz, nasze słabe punktów, a my nie mamy słabych punktów, także.
No i bardzo dobra odpowiedź, bardzo dobra odpowiedź. Sezon powoli, powoli dobiega końca. Jakby nie patrzeć, zostają trzy kolejki do rozegrania w waszym wykonaniu. Można pomału podsumowywać, wiadomo, że nie ma tej pierwszej piątki, więc tutaj może jakiś zawód, ale dzisiaj też jedna osoba z waszego zespołu, może nie będę mówił nazwiska, powiedziała, że nie spodziewała się takiego poziomu w tej drugiej lidze.
Zgadza się, jednak gdzieś chłopaki walczą, trochę te zmiany, gdzieś tam jakaś, jakaś roszada się pojawiła, więc podejrzewam, że i ta druga piątka pokaże jednak trochę takiego zadzioru i nie będzie tak łatwo, jakby to się wyglądało, ale dajemy radę, my też jesteśmy lepsi.
Jesteście lepsi, a takie pytanie daleko, daleko idące, czy to taki będzie jednorazowy epizod w moich ligach, czy to falowej, czy to orlikowej, czy będziecie raczej starać się gdzieś tam występować dłużej, więcej na tych ligach, czyli też powiedzmy jeszcze hala. Czy ten Orlik to jest tylko tak teraz, czy o przyszłym roku też będziecie myśleć?
Myślę, że już o to pytałeś, już udzielałem ci odpowiedzi, ale powtórzę, że jak wszystko dobrze pójdzie, idziemy dalej do przodu i też się pojawimy w następnych rozgrywkach.
Bardzo mnie to cieszy. Dziękuję za wywiad.
Dzięki piękne. Hej.